Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Dziady to słowiańskie święto, obchodzone kilka razy w roku. Choć najważniejsze odbywały się wiosną, w okolicach pierwszego drugiego maja oraz jesienią. Zazwyczaj była to noc z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada. Dokładna data zależała od faz księżyca. Był to rytualny poczęstunek dla przywoływanych duchów zmarłych. Jego celem było ugoszczenie dusz. Z jednej strony człowiek chciał zapewnić sobie ich przychylność, z drugiej zaś udzielić im pomocy, aby uzyskały wieczne szczęście i spokój w zaświatach. Podstawowym obrzędem było nakarmienie oraz napojenie dusz. Zastawiano stoły miodem, kaszą, jajami, kutią oraz wódką. Uczty odbywały się w domach, na cmentarzach, przy lub na grobach bądź przy kaplicach. Podczas spożywania takiej uczty gospodarze odkładali lub ulewali część potraw i napojów na stół, podłogę lub grób, aby dusze mogły się najeść i napić. Jeśli podczas kolacji łyżka spadła pod stół, nikt nie mógł jej sięgnąć. Była ona symbolicznie oddana duchom. Cokolwiek się z nią działo, uznawano za czyn dziadów, więc nie wolno było im przeszkadzać. W domach oraz w miejscach obrzędów rozstawiano karaboszki. Były to pogańskie maski wykonywane z drewna. Słowianie wierzyli, że dusza zmarłego w trakcie obrzędów wstępuje w maskę i odstrasza ona złe duchy. Oprócz przygotowywania uczty, przygotowywano również gorące kąpiele oraz szykowano sauny, by zmarli mogli się oczyścić i ogrzać. Rozpalano również ogniska wokół wsi. Ogień bowiem symbolizował blask, który wskazywał duszom właściwą drogę, aby się nie zgubiły. Ogień pełnił również jeszcze jedną bardzo ważną funkcję. Uniemożliwiał wyjście na świat demonom, które, jak już wiecie, powstawały ze zbłąkanych dusz lub ludzi zmarłych nagłą śmiercią, na przykład samobójców, topielców czy podczas połogu. Dlatego na ich mogiłach również rozpalano ogniska, ponieważ demony przejawiały w tym okresie wyjątkową aktywność. Szczególną rolę pełnili w tym czasie żebracy, nazywani w wielu regionach dziadami, których uważano za mediatorów w kontaktach z zaświatami. Ludzie zwracali się do nich z prośbą o modlitwę za dusze zmarłych, w zamian ofiarowując jedzenie lub datki pieniężne. Podczas dziadów obowiązywały liczne zakazy.
Zakazywano głośnych zachowań przy stole oraz nagłego wstawania, aby nie wystraszyć dusz. Zakazywano również sprzątania po wieczerzy, aby zmarli mogli się naprawdę ugościć. Nie wolno było palić w piecu, ponieważ, jak wierzono, dusze wchodziły do domu przez komin lub w innych regionach przez zostawione uchylone drzwi lub okno. Zakazywano również szyć, żeby nie przyszyć lub uwiązać duszy, która nie mogłaby wrócić na tamten świat. Należało położyć się spać wcześniej, aby pozwolić duszom spokojnie dokończyć posiłek. Słowianie wierzyli, że życie to dopiero przedsionek tego, co jest po nim. Więc nie smucili się nazbyt po utracie bliskiej osoby, ponieważ odchodziła do innego, lepszego miejsca. Odchodziła do Nawi.